Numer trzy, były zawodnik Siarki pochodzący z Mielca, Wiktor Celarek. dziesięć to Anor Babicz, numer trzynaście to numer jedenaście, kapitan drużyny Mateusz Pawełek. Numer sześć to Mateusz Gazarkiewicz. Numer dwanaście Wiktor Rycerz. Numer trzynaście, numer dwadzieścia jeden Michał Woźniak, dwadzieścia trzy to Jakub Staranak i numer dwadzieścia cztery wielki powrót do Tarnobrzega, wychowanka Siarki po ośmiu latach, Aleksej Janiec. Zuzanna Górak, Julia Cebula i Cezar.
Jest z Mielca. Zmiany na parkiecie Grzegorz Guz, numer dziewięć oraz numer trzynaście Daniel Olesik. Punkty, Punkty dla Dzików Wiktor Celarek. Premiery trzecioligowego sezonu pod tarnobrzeskim koszem. Drodzy Państwo, prawidłowy wynik piętnaście dwanaście, prowadzenie Siarki. Przewinienie siedemdziesiąt siedem Mirosław.
Prowadzenie M K K S Siarka Tarnobrzeg. Gazarkiewicz. Kamil Karliński, dwa punkty dla Siarki i siedem do czterdziestu po trzydziestu minutach. Aleks Janiec. Kolejne punkty dla punkty dla Siarki Grzegorz Pica. Igor Radosz. siedemdziesiąt dziewięć do koszykarzy M K K S Siarka Tarnobrzeg w meczu z Dzikami Basket Mielec. Gratulacje dla K zagra w Tarnobrzegu przynajmniej wstępnie tak ustalono w terminarzu rozgrywek siódmego grudnia. Zapraszamy do hali Motyw w Tarnobrzegu za liczne przybycie na to spotkanie. Mamy nadzieję, że kolejne zgromadzą jeszcze większą liczbę sympatyków koszykówki w Tarnobrzegu. I do zobaczenia, do usłyszenia na meczu z rezerwami Sokoła Łańcut.
Bardzo dobry wynik, pomimo tego, że, że przegraliśmy. Być może wydaje się, wydaje się, że wysoko, ale bardzo jesteśmy zadowoleni z meczu. Jest to nasz pierwszy mecz w trzeciej lidze. Po pięćdziesięciu latach wreszcie powstał jakiś profesjonalny zespół seniorski w Mielcu, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Co do jakości naszej gry, no to było widać wiele tutaj niedociągnięć, ale dopiero zaczynamy. Są to młodzi chłopcy i troszkę starszych ludzi, którzy są entuzjastami koszykówki.
E, bardzo się starają, walczą. Ja jestem bardzo zadowolony. Myślę, że pięćdziesiąt lat, bo chyba ostatni raz to około gdzieś tam siedemdziesiąty czwarty, siedemdziesiąty drugi rok to chyba były jakieś zespoły. Nawet tak prawdę mówiąc nie mam pewności, ale później już nie było nic więcej, także to jest pięćdziesiąt lat bez koszykówki. Mamy jeszcze dwa zespoły e, takich to młodzieżowe, no i gramy, walczymy. Myślę, że tak jak w ogóle na całym Podkarpaciu chyba wszyscy odczuwają, że jest boom troszkę na koszykówkę, to chyba te mistrzostwa, które były, e, trochę w tym pomogły, troszkę jest więcej szumu, jest chyba łącznie trzydzieści cztery zespoły, kluby na Podkarpaciu, w tym chyba dwadzieścia siedem grające, z tego co ostatnio słyszałem. No więc jest tego dużo, no i, no i tak i my powstaliśmy.
Z tą udaną inauguracją to tak nie, no wiadomo, wynik tam poszedł w świat, ale umówmy się jedno, no trochę spięcia z nerwów było, chłopcy byli też zesztywnieni. U przeciwników przede wszystkim Wiktor Sylarek robił robotę, nasz były zawodnik, też stanęli strefą jeden dwa dwa. Zaskoczyli nas i chłopaków, ale mówię, ta trzecia liga tak wygląda. No niestety muszą się nauczyć, że tu jest dużo, dużo brudnej gry i, i tak dalej, bo wiadomo, że jakby skuteczność była troszkę lepsza, niepotrzebnie w pewnym momencie była strzelnica za trzy. Były zbiórki, ale co z tego, jak nie było ponowienia i nie było, ponowienie nie było, ale nie było kosza. I, i przede wszystkim liczą się kosze, no już nie wspominając osobistych, gdzie człowieka aż telepie, no ale no to trzeba im oddać, że walczyli. No inaczej wyszli w trzeciej kwarcie, nie? Wyszliśmy wyżej, bo tak chcemy bronić, mamy w miarę szeroką wtedy rotację i już było lepiej. Ja jeszcze raz tak, tak apeluję do kibiców, bo wiadomo, że dziękujemy, nie? Bo trzeba powiedzieć za przejście i tak, i, i, ale troszkę dać im czasu, bo w tym składzie gramy pierwszy raz. Część chłopaków też dopiero co teraz jechała i no mam nadzieję, że się powoli dotrzemy. No, no po prostu <laughs> ja to mówię, trenujemy jak możemy, ale, ale, ale w tym składzie personalnym to był pierwszy nas, bo nie graliśmy sparingów. Tak wyszło w tym roku, że to jest oficjalny mecz i sparring.
Jeśli chodzi o skład, no powiem szczerze, no jest, doszedł Grzesiu yy, Grobelny na szczęście, bo mieliśmy w tamtym roku dość poważne problemy, szczególnie na finałach, yy, jeśli chodzi o, o warunki wzrostowe. No, w niektórych momentach musiał na przykład Igor Rokosz, który jest nominalnie trójką, czwórką, musiał grać na pozycji środkowego, tak samo Mateusz Gazarkiewicz. No Kamil Kaliński tyle, co był w stanie w tamtym roku dać na, na wysoko, pod, pod koszem, no to dawał. Dlatego Grzesiek doszedł. No Aleks wiadomo, nasz wychowanek pograł trochę w Polsce, także było dzisiaj widać, że troszeczkę inny, że powiem tutaj dynamit w nodze, do, fajnie broni, da radę w obronie ustać prawie, można powiedzieć, że każdemu. Tak więc no, liczymy na to, że, że tutaj te dwa wzmocnienia mocno nam poszerzą rotację. Plus do tego jeszcze nie zapominajmy, że mamy dość sporo, że powiem, naszych chłopaków, naszej młodzieży, także tutaj Krzysiek Włodarczyk i Karol Orzechowski na pewno będą w tym roku gdzieś tutaj z nami, z nami grać. Pracują z nami na treningach, tyle co są w stanie. Także u Tomka Żaka będą wiodącymi zawodnikami, a u nas na pewno też minuty będziemy chcieli, żeby dostawali.
Mamy dwóch chłopaków ba- bardzo dobrych od Tomka.
Tylko że też chcemy spokojnie podejść do tematu, bo oni dzisiaj grali pełny mecz, nie? Więc też musimy uważać, żeby ryzyko kontuzji. Trzecia liga jest specyficzna, tu są mocne chłopaki z Mielca takie, że baliśmy się troszeczkę jakiejś kontuzji, nie? Ale dalej jest, yy, pracujemy może inaczej nad tym, yy, bo mamy też w klubie, mówię, jest Waldek Polek, jest Szymon Woźnik. Pracujemy nad tym, żeby tych chłopców ściągnąć, yy, spróbować przynajmniej częściej do Tarnobrzega. No kilku dojeżdża, nie będziemy kryć, bo Aleksy Janiec, Gdynia, Gdynia, Grzesiek Grobelny z Ostrowa, no Wiktor jak zwykle rycerz, czyli Holandia. Nad Wiktorem pracujemy, żeby tu wrócił do Tarnobrzega, nie ukrywamy, że próbujemy. Kamil Kaliński wróci do nas, ale od pierwszego lutego będzie tutaj w pracę miał w Sandomierzu, więc już będzie na miejscu. No nie ukrywam, że właśnie tego nam najbardziej brakuje, żeby chłopcy byli na miejscu, bo, bo to takie czasami sztukowanie i takie trenowanie w ostatniej chwili w piątek, w sobotę. No i czasami tak wychodzi, jak wychodzi. No pierwsze koty za płoty, ja to mówię, że, że żeby się nie denerwować, bo, bo chłopaki naprawdę standardowo dalej powtórzę to samo, co mówiłem. No dalej grajmy za darmo i tak dalej. No oni przyjeżdżają i chwała im za to i człowiek stara się im oddać za to paliwo i tak dalej. I trzeba się cieszyć, ludzie dalej przychodzą, otoczka jest jakaś w miarę robiona. Nie wiem, jak dzisiaj konkurs połowy wyglądał. Nie wiem, czy celny jakiś rzut był, czy nie.
Nie, ale było blisko.
Nie? Było blisko. No, to, no to ja myślę, że powoli to tak rozkręcimy, że, że, że będzie dobrze.
Było
To przede wszystkim zasługa naszych chłopaków, Mateusza Pawełka, Szymka Woźnika. Ja mówię, no zapraszamy i nie denerwować się, tak mówię, z trybun na, na nich, bo trzeba im troszeczkę dać czasu i, i zdrowie zostawią, bo trzeba im powiedzieć, że tak jak trzecia kwarta wyszli wyżej w obronie i myślę, że tak będą powoli te mecze wyglądały, nie? Wiadomo, też szkoda, bo to część chłopaków od nas, Wojtek Dzierzkowski odszedł, odszedł Wiktor Celarek, bo wrócił do swojego rodzinnego miasta, więc, więc tam założył, no też bardzo fajnie dzisiaj grał, wiadomo, ale no takie są czasy, no co chwilę się skład zmienia, ale, no, ale dalej gramy, nie licząc Grześka Grobelnego, tylko z chłopakami z Tarnobrzega. Gramy o awans, my tego nie ukrywamy. Gramy o awans, no, w tamtym roku minimalnie nam brakło w ostatnim meczu. Gramy o awans i tego nie ukrywamy, czy się uda, czy się nie uda, patrzymy na najbliższy następny mecz i, i, i mamy następny mecz z Resovią, tak żeby część osób też wiedziała, bo, bo, bo Resovia ma bardzo mocny zespół, znowu. Ma też zespół w pierwszej lidze, w drugiej i w trzeciej. Bardzo dużo chłopaków do nich przyszło z Krakowa, z Oknoplastu, z wicemistrza Polski. Eee, tylko że u nich jest inaczej. Resovia będzie klasyfikowana z racji tego, że ma zespół drugoligowy, będzie klasyfikowana na ostatnim miejscu, z tego co się orientuję, bo ona nie może mieć dwóch zespołów w drugiej lidze, więc będziemy oczywiście walczyli o to, żeby wyjść z pierwszego miejsca. Jak się oczywiście uda, będziemy tu walczyć. No i będziemy próbowali, żeby było jakieś święto w Tarnobrzegu, żeby te finały czy baraże były w Tarnobrzegu, bo to przede wszystkim robimy to dla ludzi, aż miło się patrzy, jak tak ludzie przychodzą. Nie?